C O P spada do zera, to i tak, że ona jeszcze chodzi. Jest najgorsze, e, najgorsze, co może być dla pompy. Pompa ciepła sześć kilowatów, cała się zamroziła, wymiennik jest zamrożony i nie jest w stanie się odmrozić. To się tylko kumuluje, tu się nic nie zmienia, tu się nic nie poprawia. To zamiast się odszraniać, jeszcze bardziej się zaszrania. Czemu tak bije? Dlatego, że tu jest lód, który wali w te plastikowe elementy wiatraka i pompa to jest bliźniak. Po drugiej stronie mamy dokładnie taką samą pompę, która już nie chodzi, już nie działa, ale ta jeszcze chodzi, natomiast to jest kwestia czasu, aż ona się zatrzyma, bo nie ma skąd brać tego ciepła. Tutaj czuję pęd wiatru, natomiast z tej strony ten wiatr nie przepływa. Gdzie on się wydostaje? Tutaj też nie. To jest, to jest, y, wentylator, który się kręci w miejscu. Nie ma przepływu powietrza, które, który wymienia to powietrze, ciepłe, zimne. Tutaj nic nie dmucha, tutaj lekko dmucha, pod spodem nic nie dmucha, na zewnątrz nic nie dmucha, z tej strony fragmentarycznie w tym miejscu. Tutaj wiadomo, obudowa nic nie dmucha. Więc tak naprawdę żadna sprawność. C O P spada do zera, to i tak, że ona jeszcze chodzi. Chodźcie do środka, zobaczycie, jak wygląda układ w środku. Mamy tutaj pompę ciepła, która jest tak naprawdę, e, splitem, czyli na zewnątrz, e, jednostka zewnętrzna, e, połączenie freonowe i jednostka wewnętrzna. Powierzchnia całego domu to jest sto dwadzieścia metrów kwadratowych, z czego na parterze jest około siedemdziesiąt, a na górze około pięćdziesiąt metrów kwadratowych. No i teraz na górze mamy dziesięć obiegów grzewczych, a na dole jest ich aż dwanaście. Na salon, sam salon ma sześć obiegów grzewczych, kuchnia ma trzy obiegi grzewcze, e, korytarz ma jeden, kotłownia ma jeden, łazienka ma jeden i tutaj taki przedsionek również ma jeden obieg grzewczy. Zobaczmy, zobaczmy na siedemdziesięciu metrów kwadratowych dwanaście obiegów. Zobaczmy, jak wielki jest salon i na tej przestrzeni mamy sześć obiegów. sześć obiegów grzewczych podzielonych, y, trzy obiegi tutaj i trzy obiegi tutaj. Potem kuchnia, ta niewielka kuchnia ma aż, y, trzy obiegi grzewcze. No i tu w korytarzyku jest jeden obieg grzewczy, to jest zrozumiałe. W kotłowni jest jeden obieg grzewczy, to jest zrozumiałe. W łazience jest też jeden obieg grzewczy, to jest też zrozumiałe, ale, e, salon i kuchnia, no to, e, myślę, że to jest spora przesada. Na rozdzielaczu na górze, przy tym tutaj też trochę widać, że wygrzew posadzki został zatrzymany. E, widać rozstaw tych rurek. No rozstaw tych rurek jest co dziesięć centymetrów, jak nie, jak nie, jak nie wężej, w związku z tym, e, no stąd też tyle obiegów, żeby nie przekraczać tych pewnie osiemdziesięciu metrów w pętli, czyli jego maksymalnej odległości. No, To są błędy, o których ja mówię, z którymi wykonawcy się nie mogą pogodzić, a które właśnie tutaj możemy zaobserwować w dużej ilości. Na piętrze jest dziesięć obiegów grzewczych, no to zobaczmy na powierzchnię tych, tych elementów. Czyli mamy tak, o, tak będzie widać, jest klatka schodowa, łazienka, trzy obiegi grzewcze. Pokażmy, jaka jest, jaka jest wielkość tej łazienki. No, ciężko powiedzieć, jaki tutaj jest metraż, natomiast nie jest jeszcze skos, nie jest yy, aż tak imponująca, żeby zrobić tutaj trzy obiegi. Przejdźmy do pokoju, bo pokój, w pokoju obok są dwa obiegi grzewcze. No to idziemy do pokoju obok. On jest jeszcze mniejszy, on będzie miał... Spróbuję go tak zmierzyć. Raz, trzy, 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 nawet niech ma cztery, dwa, cztery, znaczy niech ma dwanaście metrów kwadratowych. W pokoju dwanaście metrów kwadratowych mamy dwa obiegi grzewcze. Garderoba ma jeden obieg. Garderoba jest taka mała, ma jeden obieg. Pokój pierwszy ma dwa obiegi grzewcze. Tutaj zresztą nawet widać, jak się układa pętla ogrzewania podłogowego, więc pierwszy obieg kończy się mniej więcej tutaj. Nie wiem, czy, czy wy to widzicie na swoich ekranach, ale ja widzę, jak jest e, jaśniejsza wartość, e, jaśniejszy ten, znaczy to jest posadzka anhydrytowa wylana w tym miejscu i dlatego e, ogrzewanie jak chodziło, to tą posadzkę, był wygrzew posadzki, natomiast ona została przerwana ze względu na to, że no pompa się zaszroniła, przestała działać i, i widać, że ta posadzka jeszcze nie wyschła i proces wygrzewu posadzki został przerwany. No i kolejny pokój, to będzie pokój numer pięć i tu są też dwa obiegi, tym razem puszczone tak, to też widać, widać jak te pętle się zachowują. To są dwa obiegi, które są tak puszczone. Pokoje nie są duże, pętle są... A w rozstaw pętli jeszcze możemy sobie mniej więcej sprawdzić, bo, bo tak naprawdę rozstaw pętli będziemy w stanie określić na podstawie tego, co tutaj jest. No to jest, rozstaw pętli jest nie więcej niż co dziesięć centymetrów. Czyli rozstaw pętli wszędzie, wszędzie, to widać, no mamy zalaną posadzkę, więc trzeba sobie jakoś radzić. O, tu widać. No to jest, ilekolwiek to jest, to właśnie tyle. Średnice rur wychodzących do ogrzewania, wychodzących z tego urządzenia są dobrane prawidłowo, dlatego że wychodzi rurka trzydziestka dwa i tak naprawdę rurka trzydziestka dwa Pexa w środku będzie miała D N dwadzieścia pięć i na pompę sześciokilowatową to w zupełności wystarczy. Opory przepływu nie przekraczają stu paskali na metr, jest idealnie. Naczynie przeponowe do Ciepłej wody użytkowej. Jest tutaj właściwie na zimnej wodzie użytkowej, naczynie przeponowe, żeby chronić instalację przed wzrostem ciśnienia, jest tutaj ośmiolitrowe. Dodatkowo zamontowane jest tutaj ośmiolitrowe. To nie jest błąd, szesnaście litrów jest ok. E, można by to policzyć, czy te osiem by wystarczyło, ale te szesnaście absolutnie nie jest błędem. No i co mamy w jednostce? Mamy tylko ciepłą wodę użytkową, czyli zbiornik na ciepłą wodę użytkową. No i tak naprawdę pompkę obiegową, która puszcza nam na układ ogrzewania podłogowego, puszcza nam e, ciepło, e, pompując przy za pomocą tej pompki, pompując w układ ogrzewania podłogowego e, naszą, w naszą instalację. Pytanie natomiast, czy ta pompka ma wystarczającą wysokość podnoszenia? Pompka osiem siedemdziesiąt pięć. Tak, ta pompka wystarczy, bo jest osiem siedemdziesiąt pięć, czyli ta pompka wystarczy osiem metrów podnoszenia, więc przy tym przepływie, który tutaj jest, ono w zupełności wystarczy, żeby to pociągnąć. Pomijam fakt, że to ogrzewanie podłogowe jest tutaj bardzo za mocno nawet zagęszczone, bo to jest sto dziesięć rozstaw i tyle pętli, no to jest szok, ale e, dzięki temu, żeby to jakoś uratować sytuację, temperatura zasilania na pompie ciepła przy minus osiemnastu stopniach Celsjusza dwadzieścia osiem, może nawet, może trzydzieści max, więc bardzo nisko parametrowy układ wyjdzie nam. Pompa właśnie była w trybie odszronienia się, no i powinna za chwilę ruszyć, czyli teoretycznie się odszroniła, ale, ale cały ten śnieg w środku powoduje, że taki, taki głośny dźwięk, który wydobywa z siebie, widać, z czego on wynikał. On wynikał właśnie z tego, co jest, co jest tutaj, czyli tak naprawdę bryły śniegu w środku pompy. No i pompa zaczyna, po odszranianiu zaczyna się znowu, znowu kręcić, ale to odszranianie nic nie dało. Spróbujemy ją odłączyć od prądu, odszronić i zobaczymy, jak będzie wyglądała jej praca, gdy pozbędziemy się tego lodu, który ją, no, ją tutaj trzyma, ją blokuje. Odszraniamy pompę. Jedziemy. O! O, to przecież to jest lodu jak. Temperatura jaka jest teraz, czyli około zera stopni, niestety, niestety. sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent naszej zimy to jest najgorsze, e, najgorsze, co może być dla pompy. Właśnie pokazuję Wam wykres, z którego wynika, że sprawność pompy przy minus trzech, czterech, pięciu jest wyższa niż zero, minus jeden. Dlaczego? Dlatego, że jest przy zerze i minus jeden jest bardzo duża zawartość wilgoci w powietrzu, a skoro my wychładzamy ten wymiennik, no to ta wilgoć się tutaj osadza w postaci szronu. Natomiast przy minus pięciu powietrze jest, jest suche, więc to, e, więc tego, tej wilgoci tyle nie ma. A co za tym idzie, jak nie ma tyle wilgoci, e, no to też nie osadza się jej tyle na, na wymienniku i sprawność całego układu wzrasta ze względu na to, że no trzeba uwzględnić to ciepło, które odbieramy, żeby odszronić. Potem bierzemy, układ skręca w drugą stronę i znowu grzejemy pomieszczenie, więc sprawność ogólna się liczy.
Ciężko. Ojeju. Jakby komuś przyszło do głowy powiedzieć, że powinien to zostawić, bo to zepsuje, no to jak odśnieżasz szybę w samochodzie, to też się obsujesz? No nie, ja nie dotykam lamel, nie, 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 nie staram się tutaj wjeżdżać w środek, bo mógłbym uszkodzić te delikatne lamele. Ja tylko robię to z zewnątrz, a tu jest tyle lodu, że naprawdę, uwierzcie mi, że to jest, robi ogromną ech, różnicę. Chcę się dostać do środka, żeby zabrać stamtąd ten śnieg. Tylko najpierw muszę otworzyć tą... A. Zobaczcie, ile tutaj lodu się odkryło. Sam lód. Tu niby śnieg, ale to jest lód, to jest czysty lód. I tam w środku to wszystko też jest. Ja tylko włożę śrubówkę. Zobaczcie, jakie to jest, jakie to jest zamrożone. To jest wszystko lód. Musimy się tego pozbyć. Walczymy. A spróbujemy użyć cuda techniki. Tu. Aha. Na maksa. No i rozmrażamy. O! Udało mi się otworzyć pompę i zobaczcie, jak wygląda, jak wygląda w środku. Wszystko śnieg, lód. Lód. Ech. Musimy ją całą oczyścić, uważając oczywiście na lamele, które są z tyłu. Najłatwiej przyjdzie nam to zrobić, ogrzewając. O, i to tarcie to było lód, który był tutaj, tarł o... o weźmy skrobaczkę. Walczymy. Tu już trzeba delikatniej, żeby uważać na plastikowe łopaty wentylatora. Metoda numer trzy. Zimna woda. Zimna woda ma plus dziesięć stopni. Skoro tu jest lód, to powinniśmy tym rozgrzać i powinno nam to wszystko tutaj ładnie odtajeć, prawda?
Tą pompę, o niej już mówiliśmy, zobaczcie, cała jest zaszroniona, zresztą to widzieliście. A teraz tu kolejna pompa i kolejny obiekt, dużo większy. Nie wiem, ile ma metrów, to jest na tą chwilę nieistotne, ale inwestor poprosił, no skoro tutaj jest taki, taki błąd, to żeby sprawdzić tą pompę, czy to czasami też nie ma takiego błędu. Chodźcie, pokażę wam. No jest, zaskoczę was, to już nie będę ukrywał, jest, ten błąd jest, pokażę, tylko ja generalnie, to jeszcze nie jest odpalone, dlatego tu się jeszcze nie zaszroniło, tu nie muszę latać z tym, z tą skrobaczką. Dlaczego mnie w ogóle inwestor zaprosił? No bo, bo współpracujemy, projektuję dla niego obiekty od jakiegoś czasu, no i generalnie chodzi o to, że no wcześniej nie projektowałem, więc teraz takie pytanie, co tu zrobić, czemu tak się stało, no to pomagam, podpowiadam, bo dlaczego nie? To mnie ciekawi, widzę takie kwiatki, no co, no to wow. Dobra, musimy wejść. Zobaczcie. Ogrzewamy to pomieszczenie, tutaj, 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 tu są jakieś małe pomieszczenia i ogrzewamy taką halę. Pompa, cofamy się, cofamy się. Teraz grzeję taką, o, teraz grzeję takim czymś. To jest, to jest pompa ciepła, która się nie psuje. Ma dwa kilowatowy, jest ciepło. Można tańczyć. Kotłownia, pompa dziewięciokilowatowa, czyli większa niż tam. Tam są szóstki. E, rurki, które tu są dobiegowe, to są rury, żeby was nie skłamać, calowe. To jest trzydzieści dwa na e, D N trzydzieści dwa, to jest redukcja na, e, a nie, to jest dwadzieścia osiem, czyli średnica jest dobra, do rur dobiegowych, ale zobaczcie, co jest tutaj. Te wszystkie obiegi, to jest w ogóle hit. Wszystkie obiegi połączone na dwóch rozdzielaczach, e, czyli dwa rozdzielacze spięte nyplem i przedłużona belka. Zamiast ten układ powielić, powiesić drugi rozdzielacz, nie wiem, z boku, doprowadzić dwie rury do tego drugiego rozdzielacza, byłoby ok. Tu, dlaczego, dlaczego to jest źle? Sprawdźmy przepływy i e, prędkości. Zakładając, że to jest dziewięć kilowatów, różnica temperatur czterdzieści na trzydzieści cztery, to już nieważne jaka jest, może jest delta, delta sześć. W tym wypadku mamy e, średnica D N dwadzieścia pięć ma dwieście paskali na metr. dwieście paskali na metr, dobra, to jest dwa metry do przeżycia, ale prędkość w tym przewodzie zero przecinek sześć metra na sekundę. A jaka powinna być prędkość w rozdzielaczu?
zero jeden, zero dwa, zero dwa to już było, zero jeden, zero piętnaście metra na sekundę. A żeby osiągnąć taką prędkość zero jeden, zero piętnaście metra na sekundę, musielibyśmy mieć rozdzielacz D N pięćdziesiąt. Jak to zrobić? No jeżeli byśmy podzielili te rozdzielacze na dwa, to mielibyśmy e, tutaj prędkość zero piętnaście i tutaj prędkość zero piętnaście, bo spięte by były dwoma obwodami. I wiem, z czego, z czym zaraz wyskoczy część z Was, czyli to niepotrzebne, po co taka mała prędkość, zero sześć to sobie poradzi. To, co ja próbuję wytłumaczyć, spotykam się z takim oporem w stylu, ale patrz, ja wiem lepiej, ja projektuję, ja wykonuję to dwadzieścia lat, ja wiem lepiej, co ty mi tu będziesz mówił? No ale właśnie po to obliczenia, teoria przenika się do praktyki. Ta praktyka pokazuje, coś weryfikuje, ale to musi ze sobą współgrać. Jeżeli nie, nie słucha się uwag innych osób, to się człowiek nie rozwija. Chodzi o to, że nie, nie chodzi o to, żeby się bić z koniem, żeby udowadniać, że mam rację. Chociaż jak ktoś mi napisze w komentarzu, że to da radę, to staram się znaleźć taki przykład, czy jakąś mini instalację, żeby, żeby pokazać, że, że to się sprawdza. No tu mam niepowtarzalną okazję do tego, z czego się bardzo cieszę.
Każda historia ma jakiś morał. To ma dwa. Pierwszy jest taki, że nie każdy, który mówi, wie, co mówi. Musicie wybrać, kogo słuchać. Ja chcę Wam pokazać właśnie efekty tego, tych głosów, które są nieprawidłowe. Drugi morał płynie taki, że gdzie był projekt? Czy wykonawca zrobił, zrobił zgodnie z projektem i to projekt był skopany? Czy wykonawca pozwoli sobie na swoją radosną twórczość, a projekt był dobry? Nie warto czasami oszczędzać tysiąca, może pięciuset złotych, może dwóch tysięcy złotych, bo potem mogą być kłopoty, które będą kosztowały dużo, dużo więcej. Zapraszam Was do subskrypcji i oglądania mojego kanału. Pozdrawiam.